Ale gorąco, tak na dworze, jak i w komentarzach pod wywiadem z Kennedym. No więc krótki komentarz z mojej strony do tego wywiadu. No w komentarzach jesteście podzieleni i różne rzeczy się tam pojawiają. Do różnych słów Kennedy'ego można się przyczepić. Ja miałem dać tam swoje wstawki, ale ostatecznie tego nie zrobiłem. Być może to był błąd, ale generalnie postanowiłem, że dam po prostu materiał takim, jaki był. I nad wieloma kwestiami, które tam padają, można dyskutować, można się nie zgadzać, można być oburzonym albo się śmiać. Natomiast jest jedna bardzo ważna rzecz, z którą ja się totalnie zgadzam, mianowicie ze stwierdzeniem, że dla Rosji Ukraina jest czerwoną linią i że oni uważają to za kwestię życia lub śmierci. I znów można dyskutować o tym, czy to dla nich jest faktycznie sprawa życia i śmierci, ale nie można dyskutować o tym, czy oni faktycznie tak uważają, słusznie czy niesłusznie uważają, i to niesie ze sobą dla nas konsekwencje i po prostu bądźmy tego świadomi. Ja się nie dziwię, że ten materiał wywołuje emocje. Rosja to jest nasz odwieczny wróg, Polska swoje wycierpiała. No i teraz jest w nas naturalna chęć odwetu, że teraz tej Rosji dokopiemy. No i dlatego też na samym początku przyjęto taktykę w naszych mediach, że Putin zwariował, no i że zaraz ktoś go na Kremlu otruje. No jak nie otruje, to zdusimy ich sankcjami i się naród zbuntuje, bo nie będzie McDonald'sa w Moskwie. Albo oligarchowie się zbuntują, bo zaczną im majątki topnieć, bo nie będą mogły ich żony latać do Paryża i do Londynu. No i póki co żadna z tych rzeczy się nie wydarzyła. Rubel kosztuje jednego centa, o czym wszyscy ostatnio trąbią. No i co? No i obawiam się, że nic. Ciągle się takie smaczki wynajduje, które mają świadczyć o tym, że już za chwilę, już za moment się skończy. Niedawno czymś takim miała być kontrofensywa, no i, no i nadal nic. I czy ja się z tego cieszę? Nie, nie cieszę się. Wolałbym, żeby rację miał generał Skrzypczak, który w marcu dwudziestego drugiego mówił, że za kilka tygodni Rosja będzie na kolanach. No i ja już się nawet nie obrażam za twierdzenia, że ja Rosję popieram. Wiele osób tak twierdzi, <laughs> ale nie popieram. To nie jest państwo, w którym chciałbym żyć. Natomiast to, że próbuję zrozumieć, czym się kierują w swoich działaniach, no to wydaje mi się, że to powinna być podstawa i też dla polityków, którzy naszym krajem rządzą.
jak i dla nas samych, no bo to ma swoje konsekwencje, jak mówiłem wcześniej, tak w skali makro, jak i mikro. No i żeby podejmować jakieś decyzje, to trzeba je podejmować o stan faktyczny, a nie o to, jakbyśmy <laughs> chcieli, żeby było. Także zmierzam do tego, że ta wojna nie skończy się dlatego, że ktoś zniecierpliwiony otruje Putina i nie skończy się dlatego, że rubel będzie dołował, nie skończy się dlatego, że się świat od Rosji odwrócił, zwłaszcza, że się nie odwrócił, odwrócił się Zachód, ale czy cały, tu też bym polemizował, bo kraje takie jak Niemcy czy Francja, one się nie obrażą na Rosję na wieki. Ta wojna będzie trwać, no i oby się nie wymknęła spod kontroli, bo, bo nie tylko Kennedy mówił o możliwości wojny atomowej, może nie w takim zatrważającym tonie, ale mówił o tym u Igora Janke Andrew Michta, nasz człowiek w Waszyngtonie, wielki autorytet, tak wielki, że Igor Janke musiał się kontrolować, żeby w trakcie rozmowy nie uklęknąć. No, tych dwóch panów nikt o, o nocowanie raczej nie pomówi. Ale okej, nawet jeśli nie będzie nuklearnego konfliktu, mam nadzieję, że nie będzie, sądzę, że nie będzie, no ale mimo wszystko, no myślicie, że to nie ma wpływu na to, co się dzieje w Polsce, czy szerzej w Europie? Wiecie, ile będą nas kosztować zakupy sprzętu wojskowego? Nie wiecie. Ja też nie wiem, bo nikt o tym nie mówi, nikt tego nie liczy. O jakichś liczbach się dowiadujemy z koreańskiej prasy, która pisze o tym, ile nasz rząd próbuje tam zaciągnąć kredytów za te czołgi, które tam kupuje, na te czołgi, które tam kupuje. Tego, ile kosztowała nas pomoc Ukrainie, też nikt nie mówi, nie ma takich wyliczeń. No i to się odbije na naszych portfelach. Mam nadzieję, że tylko na portfelach. Wojna jest proinflacyjna, zawsze w historii była. Będą wyższe daniny na państwo, bo z czegoś te kredyty trzeba będzie spłacać, a o zmniejszeniu socjalu nikt ani u Kaczyńskiego, ani u Tuska nie mówi. Na P K B nam spadło teraz rok do roku o pół procenta. Jest gorzej niż w prognozach. Zatem, zatem przedstawianie drugiej strony medalu, co staram się czynić, możecie odczytywać jak chcecie. Ja mam, nie chcę tak mówić, że mam gdzieś subskrypcję, no ale po każdym takim materiale kilka osób opuszcza ten kanał. No i trudno, ja wychodzę z założenia, że nie tworzę treści pod oczekiwania publiczności. Jeśli o czymś mówię, no to przedstawiam to tak jak widzę i nieważne, czy to jest miłe dla ucha, czy nie jest.
Jak się chcecie upewniać w tym, że wojna zaraz się skończy i że się skończy druzgocącą porażką Rosji, no to są duże i uznane kanały, tylko mam taką propozycję. Zróbcie sobie na chwilę przerwę w oglądaniu bieżących materiałów i tak dla przypomnienia obejrzyjcie jakiś sprzed roku. To może być bardzo ciekawe doświadczenie. No i tak na koniec powiem, że w lockdownach działały bardzo podobne mechanizmy. Wytrzymajcie jeszcze dwa tygodnie i Build Back Better. No i mamy taki Build Back Better, że ceny w sklepach są wyższe do trzydzieści parę procent niż przed pandemią. No i, i teraz podobnie jest gra na zwłokę. I tak jak wtedy kneblowano ludzi, którzy się nie zgadzali z narracją tym, że chcą zabić babcy, babcię, no to teraz jest znów to samo. Teraz jesteś ruską onucą, jeśli się z narracją nie zgadzasz. No a pamiętacie, jak na początku wojny mówili, że Putina popierają antyszczepionkowcy? No a zauważyliście, że już tak nie mówią. No a dlaczego tak nie mówią? Bo sami przyznali, że blokowali w lockdownach treści zgodne z prawdą. Powtarzam, jeżeli chcecie podejmować decyzje odnośnie swojej przyszłości, swojego życia, to moim zdaniem z perspektywy takiej, że ta wojna się prędko nie skończy. No i mam ogromną nadzieję, że się mylę i że będziecie mogli za tydzień albo jeszcze lepiej jutro mi to wytknąć i się wszyscy będziemy porażką Rosji cieszyć. Oby tak było.